Spoko firma.
W takim razie w Barcelonie, w, byliśmy w, byliśmy w Las Vegas, byliśmy w Sztokholmie, no w Polsce też się nieraz widzieliśmy, to gdzie, gdzie ci się najbardziej podobały kobiety? W którym kraju albo w którym... W którym
Ale będąc szczerym totalnie, film Buddy mniej mi się podobał niż ten odcinek na YouTubie. Chociaż film y, Buddy był y, motywujący w jakiś sposób i dawał do myślenia.
Mieście?
No nie wiem, pamiętam jak byliśmy w Ameryce, co powiedziałem do tej pani, że ma fajne cyce i akurat się okazało, że, e, <laughs> że jest Polką.
Adam baba kieruje. Maja baba kieruje.
Bo Metin już w czwartek.
No ja wiem, ja wiem. Da, są już...
Wobec, ja, ja już biorę trzy dni wolnego. Ty, ty jesteś w majtkach, kurwa?
Nie, takie spodenki bardzo krótkie.
Jak spodenki? Weź wstań.
Nie, nie stary, stary. Mam, mam mega krótkie spodenki po prostu.
Stary, ty kurwa w majtach mówisz w takich slipach ojca. Ja pierdolę i tak normalnie na...
Dlatego wjeżdżamy z grubym newsem. Pago ostro wyćpany w Tajlandii trwoni majątek.
Ja pierdolę.
Zaniepokojeni widzowie Pago podesłali klipy naszej redakcji z prośbą o rozpowszechnienie klipu, gdzie ten w cosplayu Jezusa pierdoli kocopoły błądząc wzrokiem. Nawet wspominał coś o kupowaniu halucynów za dziesięć batów na plaży.
Dobra, nie można ciką być.
<laughs> O kurwa. Aaaa. Nie, jakbym był głodny, to bym nie patrzył, czy mnie to pali, bym to zjadł po prostu.
Zżygałem się i nosem poleciało.
Kurwa no. No kurwa no. Jest!
No, raz. Aha.
Kurwa, Natalia. Gdybym mógł, Natalia, to bym ci loda zrobił, no ale już nie mogę.
No niestety.
Jeżeli na
Oh.
mapie The Inferno terroryści zajęli bombsite B i mają sytuację czterech na czterech i snajper znajduje się na trójkach, to jakie szanse są dla antyterrorystów, by odbić ten bombsite, posiadając w ekwipunku jednego smoka, jednego flasha i nade'a? Może kandydat... Nie no dobra, żartuję sobie oczywiście. Ja bym miałbym pytanie...
Piotrek chyba chuja będzie z tego pytania.
Ja... Dobrze, ja mam... Przeczytałem, że twój największy strach to, strach to nawrot w Finlandii. <laughs> Że to, że to może być twój największy strach.
No bo widzowie, powiem wam, powiem wam, że dziwnym było widokiem, jak wstałem w nocy się wylać, a tam mój kumpel na ceracie w salonie wali konia do Lisy Ali i jeszcze udaje, że tego nie robi. Więc wynik, który zwrócił, zwrócił we mnie uwagę i jeszcze nigdy nie zapomnę tego momentu, jak palił Jana, że tego nie było i telefon odleciał, a tam z telefonu odgłosy lecą i ja patrzę, a tam Lisan, bo ten mem się z niczego nie wziął, a i potem targał fleta tyle, że się skończyło tak, że poszedł, że poszedł, nie, to ja już muszę opowiedzieć, poszedł do klopa i pół godziny w klopie siedział.
Jakby nie opowiadajmy tej historii, przed chwilą było... Dobrze,
Chodź tu, dziwko. Chodź tu.
Patrz teraz.
Ja pierdolę.
Ej, czemu mikrocypek po prostu nie, nie zamówi jakiejś dziewczyny na chatę w sumie? Jak ti taki jest napalony z wyrol, to niech zaatakuje coś po prostu. Za hajs to przecież każda dziewczyna przyjedzie. Mieszka z matką, no i co z tego, co to za problem? Ja normalnie zamawiam na poddasze, matka otwiera, nawet pokazuje jej drogę, gdzie ma iść.
Co?
Gówno, mam się tam przyjść do ciebie?
A, a to o, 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 o co ci chodzi?
Oho.
Dobra, znajdę...
No Remo, podobno ja słyszałem, o co chodzi. On w***ł, no bo zostały ci tylko dwa, dwa miesiące do deadline oświadczyn.
Co?
Jakich?
Dobra, nad Greenhouse'em dużo osób biegło.
Czy możesz założyć normalną koszulkę, bo nie mogę przestać ostrzyć miecza? To chyba dobrze. Niech będzie ostry jak brzytwa i czeka na swój moment.
Pam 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 pam. Dziewczyny za moją osobą, a ja coś bandura za tobą, za tobą. Chłopaki, uszka pozłacane, a ja bandura z tobą śpię na sianie. Czerwone i bre, i bre, chodź bandura na bre, dam ci klucze bramy, tam się przytulamy.
To jest y, taka sprawa, że musimy jakoś do, dotrwać do walki, nie? Także dzisiaj mu nie zajebie w łeb, a chętnie bym to zrobił. Natomiast i tak, kurwa, będzie smashed and crushed i ła, kurwa!
Daro, czy to prawda, że były y, już y, przepychanki tutaj?
Było coś, było coś na rzeczy, ale no muszę jakoś, kurwa, powstrzymywać się, no bo jak widzę, kurwa, to aż mnie normalnie...
Ciśniecie?
Ciśnienie. Zamknij mordę tam, kurwa! Siedź, kurwa! Siedź tam, kurwa, morda w kubeł i nie odzywaj się!
Wyjebać się to możesz, nie wiem, kurwa, kogo.
Kurwa, co monitor!
Nawet nie trafiłeś,
kurwa!
Czemu kurwa pobrać tego nie mogę?
Trochę nie jesteś u siebie. Panie... Kurwa, idziemy po zwycięstwo, a po nie mistrzów, kurwa, rozpierdolimy w drobnych ma, kurwa! A poprawka w oktagonie!
No i tutaj pytanie do drużyny żółtej. Bagieta, powiedz mi, wykłócałeś się ze mną przed chwilą, ale proszę odpowiedz mi na to pytanie. Która z tych kategorii podpasowałaby konkretnie tobie?
Mowy w regulaminie o żółtej kartce, ja ci nie odpowiem na to pytanie.
Może tego zapomniałem, kurwa.
Dobra, mam go. I teraz granadę trzeba rzucić. To jest flashbang.
O kurwa. Dobra, ładuje się. A pierdolę.
Jak wszystko k***a pójdzie się jebać, to macie k***a stać do końca. Jak ten k***a.
Do szesnastu już.
O kurwa!
Jezus kurwa, na Ace'a, na Ace'a, na Ace'a.
Ja pierdolę,
Nie zrobię Ace'a, bo jest pizdą jebaną.
Skurwysyn z diglem.
Stefcio.
Brawo, ja pierdolę!
Przybij
To jest niesamowite, to jest, to jest kurwa, to jest niesamowite, nie?
Okej, Google, pokaż mi obraz e, dama z dziewczyna z perłą Vermira. Znaczy nie ze spermą, Jezus kurwa, czekaj.
Pięknie. Powalił.
Dawid przesyła trzy złote. Kto robił U I tego tabletu, bo jest kurwa okropne.
A co chcesz więcej mieć kurwa w U I tego tabletu? Nowski robił, ale powiedziałem mu, żeby zrobił na odpierdol, bo to nie jest ważne.
Ja pierdolę. Nokautuję Evron ze snajperki.
Widzicie, jak chcecie mieć konkrety community meetingowe w miarę szybko, to trzeba to robić kurwa w miarę szybko, nie? Jakbyśmy mieli zrobić zajebisty tablet kurwa z wyglądem i z całą resztą, to byśmy go robili kurwa dwa tygodnie, a nie tydzień.
Anonimowy czterdzieści.
A jeszcze w tym czasie robimy inne rzeczy.
Ale sieka tu jest, co tu się kurwa dzieje? O nie! Jak blisko, ale unlucky. Co tu się kurwa dzieje? Co tu się odpierdala? Ja pierdolę! Jakie chore...
Ej, sam skończ pierdolić, będę sobie pierdolić, ile będę chciała.
Dobrze, jedziesz z kurwą.
Wiesz co?
No z nią, że ty z nim!
Ej, sam skończ pierdolić, będę sobie pierdolić, ile będę chciała.
Dobrze, jedziesz z kurwą.
Wiesz co?
No z nią, że ty z nim, kur...
Tatuś?
Ja pierdolę.
Jak chcesz prosto na razie.
Jak się oburzyła jebana.
Jednorożce?
No.
Nie mówiłam tego.
Na szczęście już nie są razem, Dzinold ją zostawił. Okej.
Zwierzęta.
Jednorożce.
Nie miała predyspozycji na bycie dziewczyną streamera chyba. Skoro tak krzyczała na niego. Na szotach. Czyli to farmazon? A, to ma w chuj predyspozycję jak coś.
No.
Jak mamy skrzydła, to lecimy tak, nie?
Chciałem kurwa ziomalowi dać kurwa dobre słowo na streamie, a zaraz w pierdol dostanę kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
Gdzie on jest?
A, e, pójdźcie na tego ziplina i zejdźcie tu.
Podniesiesz mnie? No, nie komentujmy tego, po prostu mnie Dawid wypchnął. Nie komentujmy to.
Ja się wypchnąłem.
Nie, nie komentujmy tego, po prostu grajmy, grajmy.
Dobra, chodź,
To nie jest, to nie jest gra pod wygraną, to jest po prostu...
Kurwa!
Świetnie, świetnie.
Have a nice great gay.
Have a great game, guys. Have a great game.
Dobra, jest jakiś inny jeszcze? Ten jest jakiś tani. Dawaj na to. <laughs> Nie no. Dobra, kurwa.
W ogóle poroże łosia.
No.
To jest coś bardzo fajnego.
A łoś nie jest jakiś agresywny? Ogólnie jako zwierzę? Terytorialny?
A one, one zrzucają te, nie?
Tak, poroże. I to jest to-
Ej, a widziałeś filmik z tego?
Nie.
Nie widziałem, jak się zrzuca.
Ja widziałem.
Ale ten Twitch jest gówno, jak patrzę na te szoty. No tak, bo my robimy jako jedyni dobry content.
O, widzicie, nie śmieje się, jest poważna mina.
Dziadek, co ty robisz?
Kurwa!
Pojebało cię?
Dawaj, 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 dawaj. dawaj, dawaj, Tego też, dawaj, dawaj.
Dobra, zabijam, zabijam.
Penta!
Penta, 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 penta.
Penta!
Kurwa! Ty kurwa! Przejebany! Ty kurwo jebana! Jakim ty jesteś
Kurwa, ludzie sprzedają narkotyki na stronie magiczne dopalacze kropka com, kurwa, o chuj chodzi.
No tak.
Research Chemicals, yes. <laughs> O kurwa.
No mówię ci.
Ty, to zajebiste.
Jest, jest promocja na jakiś mefedron,
<laughs> Już wiemy, skąd sowała narkotyki, kurwa.
chuj tu chodzi.
O kurwa, bierz ten haszysz.
Co ty gadasz w ogóle?
G za dwa pięć? Kurwa, nas zmiecie. Zajebmy złoty strzał z tego ekstazy Mitsubishi. Ej, jaki, jaka ta strona? Stestuję, czy działa, nie?
Remek!
Rozumiesz, że kurwa niepełnosprawny Claudio wbił kurwa w trzydzieści sekund, a ty Minut?
No dobra, ale to jest tak. Frexin, Benut,
No ja nie mam umysłowego.
Dobra, ale rozumiem, że chcesz się rozwiązywać po prostu.
Nie mam.
Gdzie jest pod M dwa?
Arko ci powie. Wodzu?
Ej, mam pytanko, jak robiliście
Ale ich boli potężny prostokąt, nie?
Zaraz blokada kuponów i tyle z S M-ów do
Puścić Polaków do, na, na serwer, nie?
Adamlar pişman olmuş.
Ja, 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 weź się zesraj się tam, kurwa, lamusie jebany.
Ci przypominam, Że ty masz trzydzieści lat.
tak? trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden lat.
Mieszka, w T B zawsze walczyło się z Brazylijczykami, a w, w Metinie z, z Turkami. Niestety, tak, tak wygląda...
Ale ja jestem przerażona.
Czy jesteś przerażona?
Jestem tutaj dziesięć minut i słyszę, tak się wyrażasz, grając w tą grę.
Ja nic nie mówię, bo Ta, to skończy się.
Zaraz się skończy granie.
Ja pierdolę.
Zrób mi obiad, kobieto.
<laughs> Dobrze powiedział, kurwa. Giga chat.
Czemu strajkują? Nie wiem, są słabi, nie radzą sobie z porażką.
To rolnicy?
Nie, nie!
O, nejdzik. I? Haha! Zombie, kurwo, do Pokebola chować się!
Co z Dragon's Dogma? A odsyłam cię na moją ostatnią transmisję, ale ogólnie Dragon's Dogma okazało się mega kichą, żeby nie wałkować tego samego znowu i powtarzać po piętnaście razy. W skrócie powiem, że mega kicha i czuję się zawiedziony, czuję się zawiedziony, wiesz, ja ją podrywam, zagaduję do niej, wydawało się miseczka Double D, ja ściągam stanik, skarpetki na pysk mi wyleciały, dwie płaskie klatki piersiowe, kurwa, suty jak salami. Zostałem oszukany.
Oj, najgorzej.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, Pedro, Pedro.